I jest i tęcza, proszę Państwa. Że zaraz będziemy ten... Musimy objazd zrobić. No nie wierzę. Ale super. <laughs> Jechaliśmy za tęczą i nas tutaj diversion zrobili. Świetnie, w ogóle dziękujemy bardzo. I go. Dobra, jedziemy. Przywitamy się za chwilę. Teraz jest disco. Disco.
Hey, hey. She's in love with who I am. Back in high school, I used to bust it to the dance.
Dobry beat.
Now I hit the F B O with duffels in my hands. I did half a Zan, thirteen hours till I land. She's in love with who I am. Back in high school, I used to bust it to the dance. Now I hit the F B O with duffels in my hands. I did half a Zan, thirteen hours till I land. Had me out like a light, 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 yeah. Out like a light, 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 yeah. She's in love with who I am. Back in high school, I used to bust it to the dance. Now I hit the F B O with duffels in my hands. I did half a Zan, thirteen hours till I land. Had me out like a light, ayy, like a light, ayy, like a light. Ayy. Slept through the flight, ayy, not for the night. Ayy. seven sixty-seven, man, this shit got double bedroom, man. I still got scores to settle, man. I crept down the block, made a
Dobra, możemy gadać. Odwiozłem, słuchajcie, dziewczyny, bo one to, wiecie, to jest taki wiek teraz, one, one są ten. Także nie, nie chcę ich nagrywać, bo później są złe na mnie. Więc e, jedziemy do pracy, rodacy. Dzisiaj jest wtorek. Pan plastrarz dzisiaj zaczął. Wczoraj żeśmy zrobili mu dużo, przygotowaliśmy dużo. Zrobiliśmy elektrykę wczoraj, wrzuciliśmy kable, cały pierwszy fix jest zrobiony. Yy, I zafiksowane, wstawione okno, obrobione, zrobiony boks, wszystkie dziury, nie? Tak naprawdę to pomieszczenie to wczoraj poszło, nie? Mieliśmy gościa wczoraj, Bartka, przyjechał po pralkę, ale myślę, że głównie to on nie przyjechał po pralkę, tylko on przyjechał, żeby pogadać. Ja tak myślę. Także pozdrawiamy Bartka. Także było miło, fajnie.
No i jeszcze prezent dostałem od Bartka. <laughs> Worek do trenowania, słuchajcie. Najlepsze jest to, że my za tym workiem to już nie to, że jakoś nie było dostępu, tylko coś się zbieraliśmy, żeby kupić. Czy tam pojechałem raz, to albo taki chudy był lekki. Na zdjęciu wyglądało co innego, to znaczy wydawało nam się, a, a, a później z tymi workami jakoś tak ciężko było znaleźć, bo szukaliśmy na marketplace używanego i nie było, nie? I nagle koleś przyjeżdża z workiem, nie? Do trenowania. To jest jakieś takie w ogóle beyond my mind, nie?
Nie.
Naprawdę, nie? Także ja tylko zrobię, wiecie, uchwyt. Założę tylko po prostu ten worek na ten uchwyt, bo myślałem właśnie, gdzie go powiesić. Czy go wieszać na zewnątrz chyba, bo mam takie miejsce. Albo na skafoldzie go powiesić, zrobić ze skafoldu. Tylko to nie wiem, czy tam jest tyle miejsca. Ale zobaczymy, na pewno będzie wisiał. Także będziemy go jep, jep, jep. Tak będzie. Także dzięki, Bartek, naprawdę. Ja go, ja go w ogóle mam na samochodzie, muszę go zdjąć. Zapomniałem wczoraj.
Zdarza się.
Jedziemy, słuchajcie, jedziemy po kawę, jedziemy do plastrarza. Rafał będzie ogarniał tam te pomieszczenie, ja pojadę po, po płyty chyba. Albo pojedziemy po płyty razem. Zobaczymy, co u niego i pojedziemy po płyty, nie?
Zobaczmy. Co u niego.
Czekajcie na update'y, bo jest sporo. Okna nie mamy dalej wstawionego, bo pogoda była tak marna wczoraj, w ogóle tak dmuchało. Powiem wam, że nie jedna budka jakaś słaba, to pewnie poleciała wczoraj. Jak jakiś słaby dach czy coś, to, to albo trampolina u sąsiada, to pewnie już nie jest u sąsiada, tylko u ciebie albo gdzieś dalej. Bo naprawdę dmuchało potężnie wczoraj. Także zobaczymy się za chwilę na projekcie. Sam się nie, może, nie mogę doczekać, bo nie wiem, co on tam kombinuje. Pierwszy raz z nim dealuję, z tym facetem. Ja ogólnie bardzo jestem taki wrażliwy na plaster, powiem wam, bo nie lubię mieć dramy. A szczególnie jak ja mu wszystko przygotowuję, wyrównuję ściany, żeby on zaraz nie wymyślał głupot. Wczoraj mu tekstem takim rzuciłem, że miałem takie doświadczenie z plastrarzem, że był dwa razy, a później podczas pracy wymyślał, że, że to, że tamto, a ja nie lubię takich e, dziwnych rozmów, tak mu zaznaczyłem. Więc jeżeli jest coś uzgodnione, to, to róbmy to tak, jak powinno być. Pomieszczenie ma łatwe, nieduże, większość tego pomieszczenia będzie zakryte szafkami, a nowe pomieszczenie to praktycznie płyty gipsowe, więc ja nie wiem, czy to powinno być plastrowane, słuchaj. Czy to jest w ogóle sens, nie plastrować?
Nie, ale już zgodziłem się z nim, to... Znaczy nie to, wiecie, no zrobię to, bo wiecie, bo to angielski standard musi być, nie? Bo tak to bym, nie wiem, odpalił zaprawę, zrobił tape joint, zaciągnął ściany, nawet tą G T A czy coś, później szlifierka, miau, miau, pomalowane, wiecie, i trzeci dzień z-, i by było gotowe, tylko ja jakby nie chcę tego robić, bo ja mógłbym się skupić na innej pracy teraz. Więc jak on zrobi tą kuchnię, to my możemy zamknąć tamte pomieszczenie w trakcie i możemy do końca tygodnia zrobić wylewkę. Jakbyśmy zrobili wylewkę, to, nie, to muszę, nie muszę, ale wolałbym, to sobie by wyschło, on mógłby zrobić plaster, wtedy ja mógłbym montować kuchnię już nawet, nie? Ja tak myślę. Więc muszę teraz przyspieszyć tą deliverkę tej kuchni, bo powiedziałem za dwa tygodnie, piętnastego, a sobie myślę, po co tak daleko? Trzeba ich poprosić, żeby to zrobili dużo wcześniej. Z pół tygodnia przynajmniej. Bo wtedy będzie za ciasno przed świętami, żeby to zrobić. Jakieś pierdoły, wiecie, montaż kuchni, blaty, to, podłączenia wszystkie. Zejdzie, a gdzie jeszcze podłogę położyć, nie? Skirtingi jakieś przyczepić, no i to... Także zobaczymy się na miejscu. Let's go. Going home. Nie, nie idę. Jest nasz plastrarz, jest nasz plastrarz, słuchajcie. Wiecie, jak się z kimś jeszcze nie dealowało, to jest na razie wszystko takie delikatne, jeżeli chodzi o kontakty. Obserwujemy się nawzajem. Co tu wyrzucasz mi śmieci, podrzucasz do skipa?
Co tam
Ta, ta. Po sobie sprzątasz. No, ta. Jesteś dobry orzech. Dobra, trzeba wejść tamtędy. O, patrz, znalazł się nożyk. Jakim cudem?
Nie wiem, pytaj się Rafała.
Nie wierzę. Nożyk znalazłem, ty.
Może wypadł z tego wiaderka, a nie, wiaderka nie było, bo wzięliśmy.
Jakim cudem? Czekaj, muszę wziąć, otworzyć tu drzwi. Co musisz?
Bluzę ze środka sobie wziąć.
Zostawiłeś tu bluzę?
No i przecież tam leży ta zielona.
Aha. Otwieramy. Zaraz zobaczymy. Jesteś? Dobra. Słuchajcie, on już sufit zaciągnął. On już siatki porobił. Taki bystry chłopak. I ostatecznie ceny nie dostałem złej. Za to wszystko, nie? Także, wiecie, ostrożnie, ostrożnie, ale okazuje się, że chyba zostawimy jego numer. Na razie to wygląda bardzo dobrze. Dobra, lecimy dalej. Lecimy po płyty, lecimy po klej. Sprawdzałem pogodę, żeby nie było. To jest tak nierealne.
Aha, teraz niby nie pada do dwunastej. Więc możliwe, że ja wpadnę i będę te okno ogarniał. Ale cały tydzień, słuchajcie, cały tydzień. Cały tydzień na, następny do czwartku, jak mi pokazuje, to leje. Teraz nie leje. Także dobrze. Słuchajcie, to jest jakiś czary mary z tą pogodą. Tam chmura niby jest, ale czy ona idzie w naszą stronę, to nie wiem. Więc ogólnie robimy szybkie porządki. Szybkie porządki robimy tam na sali. Wkleimy mu płytę tam w te otwarcie. Temu naszemu plastrarzowi. I lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, naszego pana nie ma, a ja pokażę wam, ile już jest zrobione. Sufit jest zrobiony, wszystko jest przegruntowane, kątowniki powkładane na okna. Tu teraz mu przykleimy płytę na to otwarcie. To jest nasz pierwszy target. I on jeszcze tutaj coś zrobi, mówił, też palety, żeby jutro tutaj wykończyć. Więc zrobi, zrobi swoją robotę. Widzę, że taki ogarnięty jest, także my też lecimy. Sprzątamy tutaj, także zrobimy sobie miejsce i pierwsze co, wkleimy tu płytę. Słuchajcie, dużo jeszcze nie zrobiliśmy, ale mamy to otwarcie tam przyklejone, przygotowane. Więc ogólnie teraz biorę się za przyczepienie kabla od świateł. Muszę go tutaj umieścić na suficie. Wrzucić do góry, dookoła. I ostatni spotlight będzie tam, albo tu na środku. Także pójdzie kabel dookoła. Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, jeszcze tylko jeden kawałek płyty na sufit. Zaraz wykręcimy spotlighty. Ja mało nagrywałem dzisiaj, bo wiecie, też nie chciałem chodzić z kamerą przed takim człowiekiem. Nie wiedziałem, jak zareaguje, bo będzie płakał za chwilę albo coś. Więc ogólnie jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę chłopak ma dobry finish. Widzę, że tak, no nie śpieszy się, nie, Rafał?
Nie.
Nie śpieszy się, a jednak efekty są.
No.
Te jego ruchy nie są jakieś poje, wiesz, porąbane, nie? On tu ani się nie pocił, czy coś. Widziałeś typa, że on jest jakiś taki, nie wiem, chill, nie? On tam sobie rąk tu nie urwał, ale, ale robotę zrobił, słuchajcie.
Dokładnie.
Patrzcie, mamy tu ściany zrobione, mamy cały sufit zrobiony, mamy wszystkie kątowniki już przygotowane, tam siatki popuszczane, wszystko zagruntowane. Tu jakaś petarda ogólnie, jeżeli chodzi o te rzeczy, nie? Także my też jeszcze tylko jedną płytę i ten, i będziemy mieli koniec. Tutaj wrzuciłem płytę, za chwilę wrzucimy jeszcze tam z drugiej strony. Ale powiem wam, sufit i ten finish mi się bardzo podoba. Ten, wie, wiecie, on naprawdę robi ładną robotę.
Tutaj boksik poszedł wczoraj, przyklejony. Tu kątownik już sobie stoi. To wszystko obrobił, całą szpaletę, nawet się nie pytał.
This is my
Wszystko jest ładnie zrobione dookoła, bo to jest w ogóle po mojemu. Ja uwielbiam mieć kątowniki dookoła tego okna.
U K,
Rzadko kiedy tylko ro- widziałem takie roboty, że ludzie robią tak.
here.
A tu zostawiałem dla parapetu, ale to jest dla mnie podstawa.
When the full-scale invasion started in Ukraine,
Tu już ma sobie zrobione, przygotowane, wiecie, no petarda jest ogólnie, nie? Ja naprawdę muszę powiedzieć tylko same dobre słowo.
I knew that it was
Także te płyty sobie też tu już przygotował z tej strony, to sobie bym powiedział, że zrobi z rana.
we tried to children.
I tyle, no. Słuchajcie, pogoda to jest taka dzisiaj porąbana, że zdecydowaliśmy, że wrzucimy kable na sufit, wrzucimy kable tutaj do pstryczka. Co nie? Żeby to jakoś... Kurde, co z tą kamerą? Żeby coś zrobić. Nie wiemy, jak będzie pogoda jutro. Ale dzisiaj to jest tak, co mniej więcej pół godziny taka chmura sobie przychodzi i robi... I idzie dalej. Nie? <laughs> To jest jakieś wariactwo. Dobra, kręcimy płytę, słuchajcie, robimy wywierty pod e, światełka, kable mamy przepuszczone. Elektryk będzie w niedzielę, wszystko poukładane, kuchnia przyjedzie w środę za tydzień. Także pomieszczenie się naprawdę mocno zmienia. Ja jeszcze na koniec tutaj yy, nagram, ale teraz dajcie mi chwilę, dokręcę płytę. Zamkniemy się? To też?
Tak jest.
Dobra, słuchajcie, sufit mamy przekręcony, spotlighty przerzucone. Ogólnie ciemno jest, ale mamy światełka poplanowane ładnie, symetrycznie. Jest osiem spotlightów, sześć będzie tutaj. Tu trzeba światło zgasić, tak? Będzie za chwilę. I tyle. No i kuchnia zaczyna nabierać uroku. Ogólnie ciemno jest, więc za dużo nie ma co wam pokazać. Nie robiłem okna, no bo pogoda była po prostu jaka była. Postawiliśmy sobie wiaderka, bo tu gdzieś z płyty mi kapało tam, którą położyłem do góry. A żeby jakby w razie czego lało, na przykład dzisiaj w nocy, no to nie chciałbym tutaj znowu tego wszystkiego osuszać. Wiatrak zostawiamy na minimum. Będzie sobie trochę tak blow, blow T R. Nie?
Lampkę opuść.
Nie, właśnie odchodzi. Światełko zgaszone. Ja się z wami już będę żegnał, słuchajcie. Także krótki odcinek. Robota zrobiona wczoraj tak samo, także czekajcie na update'y jutro. I może jutro wrócę do komentarzy, bo naprawdę nie miałem czasu. Pozdrawiam, ciao. Pozdro. Teraz, teraz mnie widać? Halo ziemia, halo ziemia. Chciałem powiedzieć, że ten, naciskam pedał gazu, a on nie idzie, nie? A ja naciskałem tą obudowę z boku, nie? Poza tym bardzo mała różnica w pogodzie <laughs> dzisiaj jest. Słuchajcie, nie wiem, no powiedzieli, żeby nie padać, no i pada. Co, co. Ciemno jak skurczybyk jest, nie?
Nic. Słuchajcie, przyjdzie taki moment, że to okno też wjedzie. <laughs> Ale, ale na razie może jutro się uda, może pojutrze, zobaczymy. Może, może się uda. Mamy już kable rzucone, wiecie, teraz jutro to tak naprawdę płyty na ścianę to jest prosta akcja, nie? Worków zużyłeś jeden, tak? Cały? Z siedmiu? No, kleju mamy wystarczająco.
Nie, nawet nie jeden. Pół.
Nawet nie pół, nie jeden. No to elegancko, nie? Także jutro też się pomieszczenie bardzo mocno zmieni, słuchajcie. Bo wjadą płyty.
Plaster będzie.
Jutro jest środa, tak? O, zajebiście. Plaster będzie zrobiony w kuchni całej. Wiesz, naprawdę to będzie takie... Każdego dnia teraz będzie takie boom, nie?
Szum, nie?
No, tak wiecie, zrobimy jutro płyty, chyba że nagle, nie wiem, jakoś pogoda zaskoczy, że będzie jakaś super, super, ale wątpię.
Płyty i okno.
No, nie, ale raczej wjadą ściany, nie? Będziemy mieli to za sobą, będzie to wystygało i tyle. Zostawimy tylko takie miejsce do rur, do grzejnika, bo dopóki mi się tam mister Plastrarz kręci, to nie mamy jak rurek puścić, bo te rurki będą szły tam. Akurat mamy dużo miejsca, bo są szafki, wszystko jest, wszystko jest zaplanowane już na te dwie rureczki. Albo spuścimy je w dół z loftu, bo tam też jest instalacja cała, albo przy bojlerze zaraz będzie podpięcie, także będzie super. Także każdego dnia, wczoraj żeśmy dojechali, słuchajcie, i tak zmęczenie mi wychodzi teraz. W ogóle weekend pracujący, wczoraj późno i ja wciskam pedał gazu te.
Auto stoi.
<laughs> A auto stoi, a to nie pedał gazu, tylko obudowa obok pedału gazu, nie? W ogóle kto to wymyślił? <laughs> No, tak to jest, słuchajcie. Także komentarze, wrócę do komentarzy, będzie ich więcej w tym momencie, to od razu podsumujemy tam, nie wiem, cztery odcinki do tyłu. Będzie co przynajmniej czytać. Dariusz do mnie napisał. Cześć Dariusz. Przed świętami to w ogóle coraz więcej znajomych się przypomina. Nie? Jakiś cześć, cześć, co tam, co tam? Jakieś zbreźne filmiki. Albo jeszcze bardziej. Takie jak ci mówiłem.
O nie.
<laughs> Opowiedziałbym wam historię, ale boję się, że mi zablokują kanał, nie?
<laughs> Na pewno.
To jest historia do, do na, na kanał budowlany, nie? Tyle wam powiem. W ogóle za dużo takich historii jest.
Jest jeszcze twoja kawa. Cała.
Jak nie chcę jej, to miałeś ją wyrzucić mi się. Ja ją poprosiłem z grzeczności tą kawę. W ogóle całą kawę piję, cał, kawę piję cały dzień, o. Także nie da się wszystkiego powiedzieć albo nakręcić, bo ludzie, Albo będzie za ostro, albo za wulgarnie, albo będzie za ohydnie.
Za wszystko.
Za wszystko <laughs> będzie. Powiedzą, Jezu, to ja cię z tej strony, Rafał, nie znałem, nie znałem. Życie. Słuchajcie, ile ja mam przygód w życiu. Ja jestem sam bardzo aktywny, zwariowany. A do tego czasami mi się takie rzeczy potrafią wydarzyć, że to jest... Jak zawsze powtarzam, że taka książeczka, kiedyś ją przeczytałem, mała, nieduża, Forrest Gump. Słuchajcie, ja się tak śmiałem, jak to czytałem. Każdy, każdą stronę. Ja po przeczytaniu tego raz, że byłem, wiecie, w dobrym humorze, to dwa sobie tak cały czas mówię, gdybym ja taką książkę napisał, to ludzie by mi nie uwierzyli, nie? Ile ja mam przygód w życiu. To jest nierealne. Ale nie można ich opowiadać z drugiej strony, bo jak zaczniecie opowiadać, to ludzie pomyślą albo powiedzą, chłopie, chłopie, chłopie. <laughs> Lepiej niektóre rzeczy, tak powiem wam, z dobrego serca zostawić dla siebie i dla bliskich, dla bliskiego otoczenia. Nie możecie wszystkiego dać wszystkim, bo też nie wiecie, na kogo traficie w życiu, nie? Także ja ogólnie jestem też zwolennikiem trzymania jakiegoś marginesu dla siebie, tylko i, i wyłącznie dla siebie. Nie tak, że sto procent daję ludziom, albo nie wiem, wiesz. Tylko takie, nie wiem, przynajmniej te dwadzieścia do trzydziestu procent siebie, taką gwarancję, chcę mieć siebie. Bo nie daj Boże, czy to uczucia, czy coś, to potrafią cię zmieść z ziemi, jak ty za bardzo polecisz. Ja wiem, że powinno się na full robić to czy tamto, ale ja wam mówię, że nie. Już mnie tak życie nauczyło, że nie. Że nie ma to sensu. Jeżeli chcecie przetrwać. Także hobby, czas dla siebie, to jest coś potężnego. O czym ty, Rafał, w ogóle gadasz? Jezu, jaki ty mądry jesteś.
O Boże.
Kurde, może byś ten deszcz odczarował. Czekaj. To nie padaczka. <laughs> To czary mary. Człowiek zmęczony jest, to głupoty gada. Uwierzcie mi. Nie słuchajcie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to już nie jest dobrze. <laughs> Ja nie chcę nawet się z wami rozłączyć. Ja będę nagrywał do piątku. Ciekawy jestem, kto by tak wytrzymał kilka dni bez snu, nie?
I sens.
A propos takich przygód bez snu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz bez snu, ok? To będzie sprawdzenie, czy ktoś oglądał do końca, czy nie.
Pamiętam, przyjechałem w piątek z pracy, pracując w Warszawie jako młody chłopak, nie? Poszedłem w piątek na imprezę i wróciliśmy w niedzielę, nie? Nie to, że z tej imprezy ogólnie, do, do, nie do domu, do domu już w Warszawie, czyli zaliczyliśmy dom, pociąg, dojechaliśmy do Warszawy i zatelefonował kolega, słuchaj, w niedzielę, nie?
Do domu, no. No, no.
I mówi, może byście wpadli. I my wpadliśmy, to była czwarta po południu, zostaliśmy do rana, nie?
Aha.
To wyobraź sobie, że jak poszliśmy do domu z powrotem w niedzielę, w poniedziałek i tylko ja usiadłem, mój kolega się tego na chwilę położył i miał iść się umyć, nie?
No.
Obudziliśmy się we wtorek. <laughs> Wieczorem. Rozumiesz? Ja i on, nie? Od piątku nie spaliśmy do poniedziałku rano, stary. I było to możliwe.
A potem... No.
<laughs> A teraz, a teraz to jest lipa, słuchajcie. <laughs> Ludzie o pierwszej idą spać. To były czasy, nie? <laughs> Ja pierdolę, cztery dni, nie? Cztery dni, ale to cały czas byliśmy zajęci. Jak nie impreza, to ktoś, to szliśmy gdzieś tam na miasto, odwiedz- <laughs> odwiedziliśmy kogoś, stary, i znowu flacha, nie? I znowu ten. Ja pierdzielę. Ile człowiek musiał przeżyć. <laughs> Ale mamy za to super wspomnienia, powiem wam szczerze. Także już te czasy nie wrócą, ale przynajmniej wspomnienia mam. Także życzę wam dużo wspomnień. Takie moje, o, podsumowanie tego. Pozdrawiam. Ciao. Pamiętajcie o komentarzu.